Dzień dobry, dzień dobry, witajcie. Ja dzisiaj wybieram się na wycieczkę w Bieszczady. Pokażę Wam tam, gdzie będziemy, to miejsce. Naprawdę jest pięknie i uroczo. Więc zapraszam Was razem ze mną. Czyli zapraszam Was na dzień spędzony z babcią Anią. Zobaczymy, czy Wam się spodoba ten filmik. No to my ruszamy, wyjeżdżamy, a Was zabieram razem ze mną. Jestem w Solinie, nad pięknym Zalewem Solińskim. Pokażę Wam dalej. Patrzcie, jaki zalew duży. Jeszcze jest cisza, nie ma jeszcze sezonu urlopowego, wakacyjnego. Mało osób. Plaża jest kamienista, ale jest piękna pogoda, cieplutko, słoneczko świeci. Wszystkie statki zostają dopiero wodowane na wodę. Zrobiłam.
Tam tamę widać. Zaraz pójdziemy na tą tamę, przejdziemy się po tamie.
To idziemy dalej?
Tutaj są gondole.
Babcia ryby.
Piękna pogoda, czyściutkie powietrze, słoneczko. Właśnie wszelkie atrakcje, ale to wszystko jest jeszcze pozamykane, bo jeszcze nie ma sezonu. Jemy tutaj obiady w takiej pięknej restauracji.
Teraz rozpocznie się prowadzenie głosowe. Za 1 kilometr kierować się w prawo na rondzie. Zjechać pierwszym wyjazdem.
Jest.
Teraz rozpocznie się prowadzenie głosowe. Za 1 kilometr kierować się w prawo na rondzie.
Tu strzałkę muszę.
Zjechać pierwszym wyjazdem.
No.
To nie ma sensu. Do Dukli jest 90 km stąd.
Fajnie, rzeka.
Jesteśmy w Rymanowie Zdroju, pięknej miejscowości uzdrowiskowej. Wracamy z Polańczyka. W Polańczyku bardzo mało osób jest. Jeszcze sezon się nie zaczął, jest sezon martwy, a tutaj mamy piękny wodospad. No tu nie, tu już nie mamy pięknego wodospadu. Tu mamy piękne kamienie. Dobra, wycieczkę objazdową. Widzicie? Pięknie, prawda? Dobra, chodź. Dalej się też nagrać.
Patrzcie, to jest tężnia solankowa, jest woda z solą. Będziemy siedzieć i będę regenerować zapalenie, nie, płuca po zapaleniu. <coughs> Widzicie, mam tutaj pawia pięknego z kwiatków. Cudo. Można wynająć pokoje, to jest Celestynka. Patrzcie, jakie piękne kompozycje są. Jest teraz w kształcie kubka, tam jest w kształcie pawia, to jest w kształcie kubka. Piękne. Chciałabym mieć takie zdolności, żeby coś takiego zrobić. Wyjechałyśmy sobie z córką, z wnukiem na wyjazdówkę. Chcieliśmy coś zwiedzić. Wam przy okazji coś pokazać. Bo już tak to siedzenie w domu to się znudziło. Babcia też musi tyłek ruszyć. Byliśmy w Solinie, byliśmy w Polańczyku, teraz jesteśmy w Rymanowie i za chwilę będziemy wyjeżdżać. No właśnie wróciliśmy z wyjazdu. Jestem już w domku. Zapraszam Was do oglądania filmików. Proszę o łapkę w górę, subskrypcję i do zobaczenia do następnego filmiku.